To jest właśnie Kasia, kochani, to jest właśnie Kasia, która już niebawem zmierzy się w tej niesamowitej konkurencji.
Będzie spala. Poszło!
I słuchajcie, kochani, ja myślę, że w tym momencie zrobimy niesamowity doping. Co wy na to?
Kasia! Kasia! No proszę bardzo, ile masz sił?
I słuchajcie, słaby doping, słaby doping!
Jaki w ogóle czas?
Kasia, Kasia, jajo, ajajo. Więcej chcę więcej chcę, tak.
Słyszałem, że Marek powiedział, że jak wygrasz tą konkurencję, to zaśpiewa ci Kasiu Kasieńko z repertuaru Andre.
Marku, weź coś jej powiedz.
A Kasia już spaliła dyszkę, nie wiem czy wiesz.
Ja nie.
Tak, 1/5.
Ja nie.
Aha, widzisz.
Ja nie.
Kasiu, jak się czujesz?
Oczywiście.
Gitara, no proszę.
Gitara, super. Mandolina?
Nie gitara, tylko taka jakaś, jaka? Lutnia, o proszę, można i tak. W jak najszybszym czasie spalić jedną malutką delicję szampańską.
Ale słuchajcie, kochani, cały czas wszystko zależy od was.
45. Już naprawdę niewiele zostało.
I się samość, dajesz, dajesz, dajesz! Słuchajcie, doping teraz najważniejszy!
I jaki będzie czas? Są wielkie dzięki, wielkie dzięki, wielkie brawa.
Słuchajcie, kochani, gorące, gorące, gorące brawa. Zobaczymy, jaki jest wynik, jaki jest wynik. Sam jestem ciekawy, Radku. O, proszę.
5:11, 5:11 to jest oczywiście.